Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy z Remigiuszem Neumannem, pastorem w Zduńskiej Woli. Dzisiaj zadamy pytanie proste. Jak i czy pastorzy dostają wynagrodzenie i jak się utrzymują wspólnoty?
To, czy pastorzy dostają wynagrodzenie, zależy od umowy, jaką zawrą z lokalną społecznością. W jaki sposób dostają wynagrodzenie, też jest różnorakie. Najczęstszą formą spotykaną w naszym kraju i nie tylko jest to, że kiedy pastor zaczyna współpracę z daną społecznością, ustalana jest wysokość kwoty. I to zależy od wielkości i liczebności zboru, od zasobności jego kasy. Inną równie częstą sytuacją jest to, kiedy pastor nie podejmuje współpracy z danym zborem, tak jakby mówiąc, na pełen etat, ale pracuje zawodowo w swoim wyuczonym czy wypracowanym zawodzie. To pozwala odciążyć finansowo lokalną wspólnotę, szczególnie jeżeli jest mała i mało liczebna. I też daje pewną niezależność finansową danej rodzinie pastorskiej. Oczywiście tutaj już trzeba mówić wtedy też o podziale czasu, bo trzeba żonglować czasem pomiędzy pracą zawodową, która w dzisiejszych czasach często bywa bardzo wymagająca i czasochłonna, i energochłonna, a czasem poświęconym danej społeczności. Jeszcze inną formą jest to, kiedy pastor w ogóle rezygnuje z uposażenia ze zboru i jedyne dochody czerpie z pracy zawodowej. Zborowi pozwala to odetchnąć całkowicie. Rodzina pastorska jest całkowicie niezależna finansowo. Niemniej jednak tutaj znowu wchodzi kwestia czasu i poświęcenia ludziom danej społeczności, bo oczywiście Kościół to ludzie. I jeszcze inną, może już rzadziej spotykaną, ale nadal spotykaną sytuacją jest to, kiedy dany pastor jest związany z jakąś organizacją misyjną, która na swoje barki bierze jego utrzymanie bądź w większości go wspiera. Wtedy znowu zbór jest odciążony finansowo, niemniej jednak musi liczyć się z tym, że pastor będzie musiał wywiązać się z innych zobowiązań względem tejże organizacji i może go często nie być na miejscu. Z tym się trzeba liczyć.
Czyli taka organizacja traktuje tego pastora wtedy jako swojego misjonarza w danym mieście.
Tak. Dokładnie tak. Jeżeli jest to organizacja misyjna, pastor spełnia funkcję albo w lokalnym zborze, albo tam, gdzie zostanie w danym momencie wysłany.
Co ze zborami i z kościołami? Czy zawsze one mają budynki, z czego one się utrzymują? Czy ja za to płacę, czy kto za to płaci?
Za to płacą wszyscy, którzy chcą za to płacić. Kościół to ludzie, to jest wspólnota ludzi wierzących, którzy wspólnie razem, należałoby tak powiedzieć, zrzucają się na Boże dzieło. Bożym dziełem jest to, aby jeżeli nie posiadamy własnego lokum, je wynająć bądź wybudować, co już trzeba w ogóle podkreślić wagę takiego przedsięwzięcia. Albo wynajmujemy salę, czy to w domach kultury, czy w kinach, czy w jakichkolwiek obiektach, które takie sale posiadają. Jeżeli natomiast Pan Bóg pobłogosławił jakiejś społeczności i posiada własne lokum, no to wtedy wiadomo, dana społeczność na swoich barkach nosi utrzymanie tego wszystkiego i pracowników etatowych, jeżeli takowych posiada i stać, żeby zatrudnić. Takie zbory utrzymują się z wpłat swoich wiernych, czy to cotygodniowo poprzez kolektę na niedzielnych nabożeństwach, czy regularne dziesięciny, ofiary swoich członków. Jeżeli zbór posiada działalność gospodarczą, a zdarza się tak, że bywa, no, czy jest to księgarnia, czy kawiarenka, czy hotelik, jeżeli mówimy o dobrze ulokowanym zborze, no to oczywiście też może z tego czerpać zyski. Z pewnością nie jest tak, że Kościół jest utrzymywany przez państwo bądź przez pozostałych Polaków, którzy nie czują się w żaden sposób związani z danym Kościołem. Czyli nie przysłowiowy pan Kowalski będzie utrzymywał moją lokalną wspólnotę. Na moją lokalną wspólnotę składają się ci, którzy są w tej wspólnocie i czują się z nią związani i czują odpowiedzialność przed Bogiem o Jego Kościół i o istnienie Jego Kościoła w danym miejscu.
Okej. No, wszystko jasne.
Cieszę się.
Dziękuję bardzo. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach, subskrybujcie kanał i do zobaczenia.
Do zobaczenia.